Dziś z okazji Dnia Dziecka na boisku Orlik przy Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym zorganizowano spotkanie integracyjne pod hasłem Bezpieczni, radośni, świadomi.
Jest to szczególny dzień. Witam Państwa serdecznie na spotkaniu integracyjnym z okazji Dnia Dziecka pod hasłem Bezpieczni, radośni, świadomi. Jest to coroczna impreza, która co roku przynosi dla naszych wychowanków mnóstwo różnych atrakcji i pozytywnej dostarcza energii. Jesteśmy w sumie też z wolontariuszami, którzy współpracują z nami już od kilku lat, uczestniczą w tych zajęciach. Przychodzą od nas z księżnej Elżbiety ze Szczecinka. Również mamy przedstawicieli Straży Pożarnej, przedstawicieli Straży Miejskiej, przedstawicieli Tadmedu, którzy pomagają nam, naszym uczniom przypomnieć o bezpieczeństwie, które należy szczególnie zachować podczas zbliżających się wakacji.
Czyli to jest przyjemne z pożytecznym, bo nie dość, że dzieci mogą się czegoś nauczyć, to się wspaniale bawią.
Oczywiście naszym celem głównym to jest zabawa, nauka i terapia.
Widzę, że również przygotowane są wspaniałe ciasta.
To są jak gdyby wspólne wypieki, ponieważ i uczniowie z klas zawodowych, rodzice, no i sponsorzy. Tutaj cukiernia Saturn dzisiaj nam dostarczyła pyszne pączki.
Dzieci mogą się sprawdzić w ćwiczeniach fizycznych. Widziałam, że i fikołki, przewroty, skoki przez poprzeczkę.
Jest to tor zwinnościowy, na którym uczniowie na miarę swoich możliwości wykonują te ćwiczenia, które potrafią. Te, które są dla nich zbyt skomplikowane, są jak gdyby upraszczane i tym zawiadują opiekunowie tego stanowiska.
Widzimy również piękne prace plastyczne.
To jest właśnie szczególna, wspaniała forma plastyczna. Prace były wykonywane na zajęciach plastycznych. Każda klasa przygotowała swój wakacyjny wagon. Warto właśnie później, powiedzmy, przedstawić dla naszego środowiska lokalnego w telewizji, jak te wagony wyglądają. Są tam też i portrety przez uczniów wykonywane, są też robione zdjęcia, gdzie uczniowie sami te zdjęcia wykonują, bo też się uczą fotografowania, prawda? No mamy oczywiście lokomotywę, w pierwszej lokomotywie dyrekcja naszego ośrodka.
Po mojej lewej stronie przy stoliku też była gromadka dzieci. Co tu się dzieje?
Tutaj to w sumie to jest program taki edukacyjny, książki z naszych marzeń. I tutaj uczniowie ze szkoły podstawowej brali udział właśnie w tym programie, a więc poznawanie, nauka czytana, czytania, poznawanie różnorodnych, powiedzmy, form odbioru tych książek poprzez też oglądanie dla uczniów, którzy nie czytają, prawda?
Są dzieci, który, które są naprawdę niesprawne ruchowo, jeżdżą na wózku i dla nich też widzę tutaj za twoimi plecami przygotowaliście atrakcje. Mogą być policjantami, mogą być taksówkarzami.
Wszystkie stanowiska, mimo tego, że może wydają się czasami dla dzieci na wózkach za trudne, ale pamiętajmy, że jedną z metod pracy z dzieckiem głębiej i głęboko upośledzonym jest jak gdyby naśladownictwo i obserwacja. I to jest bardzo ważna metoda. I dlatego y, ucząc poprzez obserwację staramy się dostarczać jak najwięcej takich, y, powiedzmy, odbiorów zmysłowych typu wzrok odbiera dużą ilość kolorów, słuch dużą ilość dźwięków, prawda? Wiemy, jaką muzykę dostosować, jakie kolory używać, żeby dziecko było y, zrelaksowane, a nie zestresowane.
Pogoda Wam dopisała, wśród tych burz naprawdę dzisiaj jest bardzo ładnie. Życzę Wam udanej zabawy i dużo radości i uśmiechu na twarzach dzieci.
E, dziękuję, ale również chcę powiedzieć, że ja tak sobie dzisiaj wymyśliłam, zażartowałam, że do trzynastej godziny pogoda zamówiona.
Fundusz Tratwa podpisał we wtorek umowy z organizacjami pozarządowymi na realizację zadań w ramach programu Działaj Lokalnie. Spośród dwunastu wniosków komisja wybrała sześć do realizacji. Pieniądze przyznano grupie nieformalnej ze wsi Drawień na realizację wioski tematycznej w krainie Romea i Julii, grupie Godzisław na budowę boiska do siatkówki, Fundacji Inicjatyw Społecznych ze Szczecinka na realizację projektu Zakorzenieni, Stowarzyszeniu Rozwoju Wsi Łubowo na projekt Klub Wsparcia Rodzin Osób Niepełnosprawnych, O S P w Gwdzie Wielkiej na realizację projektu Zostań Młodym Strażakiem i grupie Task Force Raven na projekt Z ulicy do lasu. Teraz organizacje mają kilka miesięcy na zrealizowanie swoich zamierzeń. We wtorek obradowała Rada Gminy Szczecinek. Radni między innymi zapoznali się z przygotowaniami do sezonu turystycznego, przyjęli statut Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, przyjęli sprawozdanie z realizacji programu współpracy Gminy Szczecinek z organizacjami pozarządowymi i wyrazili zgodę na realizację projektu na rzecz rodzin zagrożonych wykluczeniem społecznym. Ponadto dokonano zmian w budżecie gminy i wieloletniej prognozie finansowej. Wnioski i zapytania sołtysów zakończyły obrady. Obrady Rady można śledzić na stronie internetowej Gminy Szczecinek.
W poniedziałek uroczyście otwarto nowy budynek Szczecineckiego Sądu Rejonowego, a już w sobotę otwarcie Centrum Rekreacji Rodzinnej przy ulicy Kopernika. Na to otwarcie w programie samorządowym zaprasza burmistrz Szczecinka Jerzy Hardy-Douglas.
Osiedle stare, dosyć zaniedbane, które, któremu należał się naprawdę ładny obiekt. Zaczęła się jakby tutaj pewne inwestycje od tego, że myśmy wiele lat temu zmienili Tak, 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 tak zwane miasteczko ruchu drogowego na park. To było świetnym posunięciem. Bardzo za tym chodziła Małgosia Bała, radna reprezentująca osiedle Kopernika, bardzo lobbująca za wszystkimi inwestycjami tam w okolicy. <clears throat> Później e, dzięki inwestycjom e, pana Zygmunta Kiełbasy tam e, powstała cała taka infrastruktura wzdłuż ulicy Cieślaka, czyli w bezpośredniej bliskości Kopernika. No i już potem tylko, że tak powiem, brakowało właśnie tego dopchnięcia, żeby, żeby zrobić coś z paskudnym terenem, bo to jakby to, że my się cieszymy z, tej, z tego, że, że będzie oddawany ten ośrodek takiej rekreacji rodzinnej, aktywnej, trzeba rozpatrywać w kontekście tego, co tam było, tak? A tam było po prostu zakrzaczone, paskudne miejsce z, z takim zarośniętym stawem, gdzie było niebezpiecznie, cały czas się bałem, że tam ktoś się utopi, w końcu jakieś dziecko tam w tym bagnie. To wygląda dzisiaj zupełnie inaczej. Wszystkich zapraszam na otwarcie. Sobota, godzina od jedenastej, o jedenastej trzydzieści. Ja tam też, że tak powiem, no, symboliczną wstęgę przetnę i coś tam powiem, dwa słowa, ale nie za dużo i myślę, że wszyscy się będziemy dobrze bawić. Jak tylko będzie pogoda, to, to jest wiele atrakcji przewidzianych na sobotę, także nie tylko zapraszam mieszkańców osiedla Kopernika, ulicy Spółdzielczej, ale również mieszkańców innych części miasta, żeby zobaczyli, jaka, jaki piękny teren zrewitalizowany tutaj mamy w tej chwili od soboty w mieście czynny.
Ponadto w programie samorządowym będzie mowa o spotkaniu burmistrza z Gesine Rejnstron z Eutin.
Mam nadzieję, że pogoda dopisze. Panie burmistrzu, we wtorek spotkał się pan z Gesine Rejsztą. Czego dotyczyło to spotkanie?
Burmistrz dokona też analizy wyników badań jakości powietrza w Szczecinku w ubiegłym roku, a także przedstawi wyniki sprawdzianu szóstoklasistów.
Spotkałem się rzeczywiście z panią Rejsztą, która reprezentuje ziomkostwo w O I T.
Program samorządowy po aktualnościach.
Jak wiemy, mieszkańcy Szczecinka
Nie tylko leki leczą. Pod takim hasłem odbędzie się spotkanie z onkologami zorganizowane przez szczecineckie Amazonki.
Nasze spotkanie odbędzie się w sobotę w Centrum Konferencyjnym Zamek. To spotkanie jest otwarte. Ono będzie o godzinie trzynastej. Na to spotkanie, bo ono ma takie fajne hasło, nie tylko leki leczą. Bo jak Państwo wiecie, no, nowotwór, taka diagnoza, takie rozpoznanie, to jak ksiądz z świętej pamięci, ksiądz Kaczkowski powiedział, szału nie ma, jest rak. Jeżeli już ten rak jest, no to musimy sobie poradzić, tak jakoś z nim. I będzie na to spotkanie przyjedzie psychoonkolog. Psychoonkologia to taka nowa medycyna, to taka nowa dziedzina w medycynie i chcielibyśmy też, żeby ci pacjenci, jeżeli, jeżeli już wiedzą o tym nowotworze, to żeby pomogli sobie wszyscy nawzajem, tak? Czyli trochę będziemy, będziemy mówili o tym, jak w tej psychice zaradzić, co zrobić, żeby po prostu tak się nie poddawać. To przyjedzie pani z Centrum Onkologii z Warszawy.
A drugim gościem będzie specjalny taki gość, będzie prezes Polskiej Koalicji Pacjentów Onkologicznych, pan Szymon Chrostowski. Pan Szymon Chrostowski jest dziennikarzem, jest absolwentem Uniwersytetu Warszawskiego, ale sam zderzył się też z tą chorobą, szczególnie z tą chorobą taką urologiczną. I on właśnie będzie mówił jak gdyby o całokształcie pacjentów onkologicznych. onkologicznych. To spotkanie jest otwarte, zapraszamy wszystkich mieszkańców, zapraszamy osoby przejezdne. Również będzie drobny poczęstunek, będzie kawa, herbata, ciasto. Także myślę, że jeżeli już nas dotknęła, czasami nie wiemy, jak sobie z tym wszystkim radzić, to nie tylko my, pacjenci onkologiczni, ale, na, ale nasze rodziny, nasi znajomi, nasi, nasze koleżanki. Warto przyjść, posłuchać i czasami zaradzić.
Przypomnijmy jeszcze, gdzie i o której godzinie.
Sobota, najbliższa sobota, Centrum Konferencyjne Zamek, godzina trzynasta.
Dyskusyjny klub filmowy Szok zaprasza na czerwcowe projekcje. W czerwcu zostanie pokazanych pięć filmów.
Pierwszą środę miesiąca wracamy do klimatów oscarowych. Zobaczymy bowiem duńskiego kandydata do Oscara, film, który przedostał się do tej ścisłej piątki filmów ubiegających się o statuetkę Oscara w kategorii najlepszy film nieanglojęzyczny. Mowa oczywiście o duńskim obrazie Tobiasa Lindholma, filmie zatytułowanym Wojna. Bardzo interesujący dramat wojenny, połączony z takim nurtem kina jurysdykcyjnego. W drugiej kolejności pokażemy Państwu Opiekuna Michaela Franco ze znakomitą rolą Tima Rotha. A trzy kolejne produkcje filmowe to zupełnie różne gatunkowe kino. Pokażemy między innymi znakomity, bulwersujący i taki skandalizujący troszeczkę western zatytułowany Bone Tomahawk ze świetną kreacją aktorską Kurta Russella. Potem czas na dokument. Długo oczekiwany przez wielu kinomanów w naszym mieście film zatytułowany Cały ten cukier, a więc film pokazujący manipulacje wokół tak zwanego żywienia, zdrowego żywienia. Bardzo interesujące spojrzenie na to, co wielkie korporacje żywnościowe usiłują wmówić konsumentom tak zwanej zdrowej żywności na temat tego, czy toż w ogóle jest zdrowa żywność i co to w ogóle jest żywić się zdrowo. Więc, więc myślę, że tych z Państwa, którzy lubią takie klimaty, na pewno ten film powinien zainteresować. A na zakończenie kino japońskie, Kwiat wiśni i Strączek fasoli. fasoli. Znakomity taki komediodramat rodzinny, ciepła historia, troszeczkę przypominająca, myślę, klasyków japońskiej kinematografii. Bardzo dobre kino, kino takie, można powiedzieć, nawet familijne, a więc myślę, że tym sympatycznym akcentem zakończymy nasze przedwakacyjne spotkania z dyskusyjnym klubem filmowym, a wracamy do tematu filmów ambitnych, ciekawych, interesujących już po wakacjach, a więc w pierwszą środę września.
Koncerty z cyklu Park Pachnący Muzyką, które odbywały się w Ogrodzie Różanym przy Zamku w minionych latach, cieszyły się dużym powodzeniem wśród melomanów. Również w tym roku Szczecinecka Szkoła Muzyczna organizuje taki koncert już w najbliższą niedzielę.
Spotykamy się już po raz piąty. Będzie to piąta edycja koncertu plenerowego z cyklu Park Pachnący Muzyką.
Co się tam będzie działo?
Oj, dużo będzie się działo. Zapraszamy w tej chwili do współpracy jedne z lepszych zespołów, które stworzyliśmy w szkole muzycznej. Bazujemy w dalszym ciągu na uczniach, ale właściwie już mogę śmiało powiedzieć, że na świetnych tegorocznych absolwentach również.
W jakich godzinach i w jakim miejscu będzie można posłuchać tej muzyki?
Impreza odbędzie się w najbliższą niedzielę. Koncert rozpoczyna się o godzinie szesnastej w Parku Miejskim i standardowo w Ogrodzie Różanym. Wstęp wolny jak najbardziej, natomiast muszę zastrzec, jeżeli byłaby niepogoda, to spotykamy się w auli Szkoły Muzycznej.
Ile czasu trzeba sobie zarezerwować?
Myślę, że koncert do wytrzymania około czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu minut.
Jeszcze raz serdecznie wszystkich zapraszamy.
Myślę, że tak, jak najbardziej. Zobaczymy, może również w trakcie pojawią się dodatkowe atrakcje.
W miejscowości Mysiadło obok Warszawy odbyły się Mistrzostwa Polski Kadetów w kickboxingu w formule Kick Light. W zawodach wystartowało stu czterdziestu pięciu zawodników z czterdziestu czterech klubów, w tym zawodnicy klubu sportów walki Szczecinek. W kategorii sześćdziesiąt dziewięć kilogramów tytuł mistrza Polski zdobył Bartosz Grad. Otrzymał on powołanie do kadry narodowej na Mistrzostwa Świata Kadetów w kickboxingu, które odbędą się na przełomie sierpnia i września w Irlandii w Dublinie. Natomiast w Budapeszcie odbył się Puchar Świata Seniorów w kickboxingu w formule Full Contact. W zawodach uczestniczył wychowanek K S W Szczecinek Jakub Pokusa. Jakub zdobył Puchar Świata w kategorii sześćdziesięciu dziewięciu kilogramów. Od dwudziestego pierwszego do dwudziestego dziewiątego maja trwał szesnasty Europejski Tydzień Piłki Nożnej Olimpiad Specjalnych. W całej Europie, w tym również w Polsce, odbywały się turnieje piłkarskie. Również w Szczecinie rozegrany został regionalny turniej piłki nożnej Olimpiad Specjalnych.
dwudziesty pierwszy dwudziestego dziewiątego maja to tydzień piłki nożnej, Europejski Tydzień Piłki Nożnej w Olimpiadach Specjalnych. W całej Polsce, również w całej Europie odbywają się, odbywa się szereg meczy piłkarskich. Jest to wielkie święto piłki nożnej dla niepełnosprawnych intelektualnie zawodników. I w tym roku również w naszym województwie, w zachodniopomorskim, od-, odbywał się turniej piłki nożnej. Było to dwudziestego piątego maja w Szczecinie. Nasza drużyna tutaj ze Szczecinka brała udział w tym turnieju.
I wzięła, gra, zagrała bardzo, bardzo dobre spotkania, ponieważ wygraliśmy ten, udało nam się wygrać ten turniej. Były to jednocześnie kwalifikacje na turniej ogólnopolski, który odbędzie się w październiku w Koninie. Także reprezentanci Szczecinka będą reprezentować nie tylko Szczecinek, ale również całe województwo zachodniopomorskie na turnieju ogólnopolskim w październiku. Piękna rywalizacja w duchu fair play, świetna zabawa. No i tylko pogratulować naszym zawodnikom, którzy pod okiem swojego trenera, pa, pana Pawła Łukasza, pa, pana Łukasza Chmielewskiego, no zaprezentowali się świetnie.
Młodzi sportowcy z U K S Victoria świętowali już we wtorek Dzień Dziecka. Atrakcji nie brakowało.
Już po raz czwarty mamy okazję i przyjemność zorganizować dla dzieciaków ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego Dzień Dziecka. Organizujemy go w przeddzień ich święta. Organizatorem jest Uczniowski Klub Sportowy Wiktoria, a impreza nie mogłaby się odbyć bez środków finansowych ze Starostwa Powiatowego ze Szczecinka i z Urzędu Miasta ze Szczecinka, za co przy okazji serdecznie dziękujemy. Jak co roku przygotowane mamy dla dzieciaków szereg atrakcji, ponieważ organizatorem jest klub sportowy, więc, sportowy, więc większość atrakcji jest o charakterze sportowym. Tutaj za mną widać są różne stacje, że tak powiem. Jest tor przeszkód, są rzuty do celu i oczywiście główną atrakcją chyba dla naszych dzieciaków już od lat jest przyjazd wozów strażackich i panów strażaków, który, którzy chwilę temu się z nami bawili. Teraz będą za chwileczkę pokazywać wozy strażackie, sprzęt, opowiadać o swojej pracy. Mamy też atrakcję pod, pod tytułem lody na zimno, na dzisiejszą pogodę, mamy watę cukrową. No i mam nadzieję, że dopisze nam pogoda, bo nas tutaj straszyło deszcz, straszyła deszczem i że wszyscy będziemy się świetnie bawić.
W miniony piątek zakończyła się rywalizacja w Lidze Żaka Koszalińskiego Okręgu Piłki Nożnej. Mimo że oficjalne wyniki w Lidze Żaka Koszalińskiego Związku Piłki Nożnej nie są odnotowane, to miło nam poinformować, że to właśnie zespół rocznika dwa tysiące siódmego Akademii Piłkarskiej Szczecinek okazał się bezkonkurencyjny i na przełomie wszystkich turniejów nie przegrał żadnego meczu. Pochwalić należy także drugi zespół tego rocznika, a także dwie drużyny składające się z zawodników o rok, a czasem nawet o dwa lata młodszych. Oni również radzili sobie bardzo dzielnie i niejednokrotnie wygrywali ze starszymi kolegami. I tą sportową informacją kończymy dzisiejsze aktualności. Ja zapraszam Państwa do służb mundurowych w naszym mieście.